Ona ma czerwoną opaskę, czarną opaskę, czarną opaskę. Czarną opaskę. Jest ona. Jest! Beata, dawaj, dawaj!
Jagusia nie przychodzi.
A Jagusia jak jest ubrana? Jak nie wiesz, jak jest ta? Ta ma coś zielonego, Magda. Magda ma kurde, no. By krzyknęły, jak nas będą widzieć może. Co one by tak daleko były? Idź, to jest. Ej, one już chyba przeleciały, Andrzej. Beata już jak już była taka, to one już chyba... A nie.
Najpierw puszczali na 10.
Może, a nie, nie. One już przeleciały już.